Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Konrad Mierzwa pisze. Witam, panie Stanisławie. Czy seria Dzieje Polski profesora Andrzeja Nowaka są pana zdaniem godne uwagi? Tak jest. Uważam, że godne uwagi są jak najbardziej. I co pan sądzi o profesorze Andrzeju Nowaku? No, jest historykiem, bardzo ładnie mówi i pisze, także cóż, ale tu pan Mierzwa widzę, że o co innego mu chodzi, bo czytam dalej. W wykładzie Skąd się wzięła Ukraina sprzed 2 lat uważa on, że jednak Ukraina broni Europę przed zimnym ruskim czekistą. Pozdrawiam serdecznie. No, z tą opinią pana profesora Andrzeja Nowaka się akurat nie zgadzam. Mówię, on jest wybitnym historykiem. Natomiast jeśli chodzi o znajomość bieżących wydarzeń politycznych, czy tam komentowanie bieżących wydarzeń politycznych, no to akurat tutaj obydwaj, że tak powiem, jesteśmy w gaciach, <laughs> tak, że tak bym to skomentował. Pan Kuba Dany Midzielewicz, przepraszam. Kuba Dany Midzielewicz. Panie Stanisławie, Dalaj Lamo, ach, mnie tu komplementuje, Dalaj Lamo konserwatywnych ideałów, El Comandante idei wolnorynkowej, Führerze prawdomówności, ducze spostrzegawczości, marszałku ciętej riposty, generalissimusie rozumu i godności człowieka. Szybkie pytanie. Opowiadając nieraz o kulisach zbliżenia USA ze Związkiem Radzieckim w Reykjaviku w 1985 mówił pan o planach ustanowienia nowego porządku, którego nie trzeba będzie bronić, i zestawia go pan z porządkiem jałtańskim, który był pod ciągłym atakiem. Czy mógłby pan podać kilka przykładów tego, kto ten porządek atakował i w jaki sposób, a kto go bronił i w jaki sposób? No, porządek jałtański był atakowany przez cały okres zimnej wojny. Przez cały okres zimnej wojny. Był atakowany zarówno przez stronę zachodnią, jak i przez stronę wschodnią, w zależności od tego, kto akurat czuł się tam silniejszy, czy miał sposobność. Więc tych przykładów, no, na przykład takim zaraz po tym, no, kiedy się, można powiedzieć, zaczęła zimna wojna, kryzysie berlińskim, kiedy to w 1947 roku marszałek Sokołowski zajął Zamknął wszystkie drogi dojazdowe do Berlina. No i właściwie zachodni Berlin został odcięty. I co zrobili Amerykanie? A most powietrzny uruchomili, więc widać wyraźnie, że porządek jałtański atakowany był z jednej strony przez Sowieciarzy, ale z drugiej strony przez Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone uruchomiły rozmaite, znaczy to głównie propagandowo był atakowany rozgłośnie Radia Wolna Europa, Głos Ameryki, tam takie różne, no i tam jako głos wolnego świata, więc tu przykładów atakowania porządku jałtańskiego można podać bardzo dużo. Mówię, cała zimna wojna to jest nic innego jak atakowanie raz z jednej, raz z drugiej strony porządku jałtańskiego. Wojciech Rajca. Witam serdecznie, panie Stanisławie. Co pan sądzi na temat poglądu, że etyka i religia sięga tam, gdzie nie sięga prawo karne? Pozdrawiam serdecznie i życzę dużo zdrowia. No to słuszny pogląd, słuszny pogląd. Na przykład prawo karne, przynajmniej w Polsce dzisiaj, nie przewiduje żadnych sankcji za tak zwane skoki w bok, czyli zdradę małżeńską, a etyka i religia jak najbardziej przewidują, więc rzeczywiście sięgają trochę dalej niż prawo karne. Pan Piotr Kowalczyk. Szanowny panie Stanisławie, w ostatnim cyklu, mówiąc o Kamali Harris, użył pan określenie, że ma czarne podniebienie. Co to określenie znaczy? Zapytałem o to Google'a i dostałem odpowiedź, że to określenie oznacza kogoś złośliwego i niebezpiecznego. Czy to ma pan na myśli? No tak, ja uważam panią Kamalę Harris za komunistkę i to bardzo niebezpieczną. To każdy komunista to jest bardzo niebezpieczny. No i tyle. To właśnie dobrze panu w Google'ach napisali. Pan Andrzej Ogorzałek. Panie Stanisławie, szybkie pytanko, czy zasada lojalnej współpracy nie uniemożliwia przeprowadzenia referendum i wyjścia z komunistycznego eurokołchozu? Nie, nie. Najlepszym tego przykładem, najlepszą tego ilustracją jest Brexit. Wielka Brytania przecież opuściła Unię Europejską już to lata po wejściu w życie Traktatu Lizbońskiego, w którym właśnie jest ustanowiona zasada lojalnej współpracy. Jan O.C. Wielce szanowny redaktorze nasz, pytanko dziś takie zapodam. Jak szanowny redaktor odniósłby się do twórczości Gombrowicza? Czy Ferdydurke jest w oczach szanownego pana redaktora godna egzaltacji? No nie, ja uważam, że egzaltacji to na pewno nie. To jest taka... Ale doczytam pytanie do końca. Czy ma pan jakiś trop odnośnie samego tytułu książki Ferdydurke? Nie mam. Czy szkoła przedstawiona w tym utworze jakkolwiek odzwierciedla szkołę z pana czasów? Dziękuję i zdrówka życzę, wierny słuchacz Piotr. Nie odzwierciedla szkoły z moich czasów, bo Gombrowicz, akcja Ferdydurke toczy się w okresie międzywojennym, kiedy szkoła była całkiem inna, a ja już do szkoły zacząłem chodzić w 1954 roku. Stalin co prawda już nie żył, no ale komuna była jeszcze żywotna, więc tego. Co ja sądzę o twórczości Gombrowicza? Proszę pana, jeśli bym porównał na przykład takie kulinarne porównanie zastosuję, o ile, znaczy twórczość Gombrowicza to ma charakter przyprawy, na przykład pieprzu. To dodaje potrawom smaku, jakie są dobrze przyprawione, ale samym pieprzem człowiek się nie naje. Natomiast taki Sienkiewicz, to jest chleb. To jest chleb, to jest prawdziwe jedzenie, które można przyprawić Gombrowiczem, ale jak mówię, samym Gombrowiczem to my się nie najemy. Także tak oceniam jego twórczość. Już na inne te pytania, czy mam trop odnośnie samego tytułu książki Ferdydurke, nie mam. Tam czytałem, że zakończenie takie, jak to koniec bomba, jak to czytał ten trąba, to taka aniela, służebnica na dworze państwa Gombrowiczów, jemu się to bardzo spodobało. Ona tak powiedziała, że tak powinna się ta książka zakończyć. No i on rzeczywiście tak zakończył, także ta aniela, tak zwana aniela ciemna, może być uznana za współautorkę Ferdydurke. Pan Michał Stępień. Drogi panie Stanisławie, Alan Dershowitz, adwokat Trumpa z procesu o impeachment, odbył tej wiosny debatę, w której optował za profilaktycznym bombardowaniem Iranu.
Teraz w Ameryce chodzą pogłoski, że to Iran stał za próbą zamachu na przyszłego prezydenta. Czy doszły do pana i do pana takie słuchy i czy myśli pan, że to jest kolejna próba wmanewrowania amerykańskich prawicowców w poparcie kolejnej wojny, jak to miało miejsce 20 lat temu? No, doszły do mnie takie słuchy, ja nie bardzo daję im wiarę. Czekam, aż tutaj pojawią się fałszywe pogłoski, że to Putin zmontował cały zamach na Donalda Trumpa i jeszcze tam tak pokierował tym zamachowcem, żeby się zamach nie udał, bo tam zależało mu na tym, żeby tam trochę został spyknięty w ucho, ale żeby ten zamach przeżył. No i z tą nadzieją, że taka fałszywa pogłoska, taka teoria spiskowa się pojawi, kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.